Tak zaczyna się legenda o Błękitnym Zamku. Moja ulubiona opowieść. Tak lubię zabawy olbrzymów i piosenki smoka.
Ostatnio smok inaczej śpiewa.
Może gardło go boli?
Nie gardło, Oskarku, a serce.
<laughs> Sercem się przecież nie śpiewa.
A może tylko sercem. Dlatego tak ci się podobały jego piosenki.
Wróżko, o czym ty mówisz?
To posłuchajmy nowej piosenki Smoka Kwarteta.
Oj, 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 oj. Aj, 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 aj. Oj, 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 oj. Aj, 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 aj. Biedny królewicz w klatce zamknięty, błękitny zamek pająk otoczył siecią ogromną i nieprzyjemną. W królestwie wieczna nastała noc. Czy moje smocze duże oczy będą musiały ciągle płakać? Czy same smutne piosenki smocza gitara musi grać? O, aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Oj, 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 oj. Aj, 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 aj. Królestwem rządzi czarownica zła, olbrzymy noszą ciężkie kamienie, budują dla mnie jamę, a ja zamiast śpiewać mam ogniem ziać. Czy moje smocze duże oczy będą musiały ciągle płakać? Czy same smutne piosenki smocza gitara musi grać? Smocza gitara musi grać. Smocza gitara musi grać.
Dosyć, wróżko. Olbrzymy nie bawią się z dziećmi, budują dla smoka jamę, a on zamiast śpiewać ma ogniem ziać? Co tam się stało? Jaka czarownica, jaki pająk? To takie smutne, nie chcę tego słuchać.
Nie wszystkie piosenki mogą być wesołe.
Tak, ale Błękitne Królestwo to kraina szczęśliwości. Tutaj zawsze, tak myślałem, jest radośnie i wesoło.
Tak było.
To jak teraz będzie?
Nikt tego nie wie.
Ty wiesz, wróżko, opowiadaj, co takiego stało się w Błękitnym Królestwie? Dlaczego wszyscy są tacy smutni?
To posłuchaj, Oskarku. Kiedy ojciec królewicza Oskara, król Błękitnego Zamku, obejmował tron, w Błękitnym Królestwie nie było dobrze.
Nie było dobrze?
Nie, wszyscy się kłócili.
Tylko wrzask i płacz. Toczyła się też wojna z olbrzymami z lasu o jagody, których nie wiedzieć czemu zaczęło nagle brakować. Król miał tej sytuacji dosyć.
I co zrobił wróżko?
Tylko popatrz, Oskarze.